To.
Jeszcze ci kurwa taki frajer przyjdzie i chuj powie.
Ty. A nasrać ci lamusie na ryj i zjesz to?
Jo, a nas...
Na klatę ci nasram, stary cwelu jebany pierdolony, ruchany przez y, sześćdziesięciolatków jebany stary cwelu.
Kutasie zajebany mordę zamknij, frajerze pierdolony.
Idź, idź kurwo! Wiem, że masz V I P a konto na, spo, na sponsorki kropka p l, stary chuju jebany pierdolony.
Jo, możesz... Możesz mi kurwa grindla z dupy wygryźć. Paluksy wypolerować, frajerze. Pierdolona tempa dzido.
Kolana zamarzę, to piara, nie?
Jo, możesz kurwa... Odezwało się dziecko zmutowanej kurwa bomby atomowej.
Piara mówi, że ten, że kurwa dupę lizała, nie? I mu do ryja nasrała.
Jo, a ja słyszałem, że...
Że, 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 że o niej dupę, żeby mu do ryja nasrała.
Ja słyszałem, że...
Siostra ci podpowiada!
Ja słyszałem, że ty kurwa się pukałeś z typiarą, nie? I że ci się zesrała ta kurwa z, ze szkoły od nas.
No. No to, no ta, ta Kinga ci się zesrała.
I ci waliła kupę rzadką na klatę.
A ty mówi, a ty mówiłeś, że, że, że Ciuny ostatnio cię w dupę walił jebany pierdolony.
Ty tam kurwa się nie jąkaj, bo wiatru nie ma, idioto zajebany.
Zamknij ryj, ostatnio Ciuniemu z kutasa, ostatnio Ciuniemu z kutasa park zbierałeś.
Morda kapciu pierdolony. Dobra, idę od was, bo was kurwa zaraz pozabijam w pizdu.
On stąd wyszedł, bo kurwa ma głos jak bałaganiarz jakiś jebany. On ostatnio tutaj, on ostatnio tutaj typowi osiemdziesiąt parę lat taki menel, on mu parch z, z kutasa wygryzał, ty. Ty uciekły.
Kurwy zajebane, mordę zamknijcie, cwele pierdolone.
Ty! Prawdzi przez ten bo on chyba...
Zajebana kurwa koczkodanie poczochrany, pierdolona szmato jebana.
Zamknij mordę już kurnie coś.
Kurwo zadychę jebana.
Wyłącz. Zadychę to ty opierdolendo.
Ej, co ty, ej, ja słyszałem, że ty bierzesz dychę albo do pierwszego spuszczenia, nie?
Jo i ci się spuszczam na ryj, a ty wtedy kurwa sobie tarzysz w to w włosach.
Kurwa frajerze jebany.
Jebany stary. Mordę sproś na się.
Kurwa, odezwał się świniak zajebany, niemyty kutas.
Rozjebundo.
Jo, weź umyj ten kurwa twaróg z kutasa, frajerze.
Idź, idź siadaj na krzaczki.
Jo, na krzaczki to ty zaraz możesz mi kurwa posiadać.
Twoim dupskiem mogę jedynie co, od razu wyliżesz mi dupę.
Koczkodanie poczochrany. Kałmuku zajebany.
Ty. O.
Nie, ja kurwa.
Ostatnio miałeś białą płę na ryju, to co to było?
Suko zajebana ty. A ty weź się nie jąkaj, bo wiatru nie ma, frajerze zajebany ty.
Cfelu jebany, co chciałem. A może mam kurwa, bo mam na dworzu kompa, cfelu jebany, pierdolony, bo nie mam domu.
Jo, bo kurwa domu nie masz.
No i chuj, nie mam domu.
Pod mostem mieszkasz i chuj w kartonie kurwa. O ty telewizora kurwa, Philipsa dokładnie.
No i jesteś moim sąsiadem. Jesteś moim sąsiadem znany za rozjebu rozjebaną dziwkę. Dzi jesteś dziś nietykana, bo rozjebana. <laughs>
Dobra, ej, jak do mnie mówisz, to po pierwsze zęby na baczność, a to drugie.
Już to mówiłeś.
Po drugie, dobra wiem, ale powtórzę, bo ten kurwa mózg nie rozumie tego, idiota zajebany.
A, powtarzasz. No dobra, powtórz się raz. No powtórz się.
Ej, no ale ja nie chcę być nagrywany.
Ty, wyłącz nagrywanie, bo on pewnie swój głos słyszy i się przestraszył, kurwa. Nawet quattro cię w T V P spierdoli.
Morda przejebany!
Ktoś opierdolił, ktoś to pierdolił i ktoś kogoś naliczył.
Frajerze pierdolony!
Ogólnie nic nowego, plus niepewności, dnia kolejnego.
Ty, ja słyszałem, że ty kurwa lubisz emerytki.
Zamknij mordę, jebany cwelu, zaganiaczu, chuj ci w dupsko.
Ja ci mogę kurwa sąsiadkę wynająć.
To, że krzyczysz, to jesteś zwykłą kurwą.
Lubisz takie kurwa e, cipy, co walą ci śledziem, nie?
Mordę, jebany psie. Pierdolony, jak do ciebie mówię, to zamilcz, bo kurwa śmierdzi gównem, jak gadasz przez ten jebany mikrofon i dochodzisz do domu, kurwa, ten twój smród jebany, jak gdzieś koło mnie w szkole, albo kurwa byłeś u mnie na lekcji, to zajebało samym gównem, że kurwa okna trzeba było otworzyć i drzwi, bo kurwa pięć lat się wietrzyło w tej szkole jebanej i zmienili w końcu szkołę Bo kurwa całej nie wywietrzyli.
No ty tam kurwa walisz damskim freestylem pedale jebany. Się nadajesz kruku. No ty tam...
Wszędzie jebało...
Pięć lat, a kurwa nawet gimnazjum nie możesz skończyć, debilu.
Wszędzie, wszędzie jebało jakimś skisłym jebanym jabłkiem, marchewką plus chuj wie co jeszcze, pierdolony szmaciarzu jebany.
No to kurwa nie chuchaj sobie pod nos, idioto, i się kurwa jaja myje, a nie kurwa trzepie o wannę.
Śm śmierdzi z dupy chuju jebany pierdolony, tak samo jak z pyska.
E, ja słyszałem, że ty kurwa dupy nie podcierasz.
Bo ty mi ją liżesz, to nie muszę kurwo pocierać. Chuja, ja z wolności to ty codziennie masz buzi.
Ja, buzi, buzi, ty bez kitu ty jesteś kurwa upośledzony jakiś.
Ty jesteś, ty jesteś frajerem z wolności, zamknij mordę i już do mnie się nie odzywaj, bo mi się nie chce z tobą rozmawiać. Idź się pobaw do koledze psi chuju jebany, albo idź kurwa do swojej gildii.
Ty, wiesz co? Twoje kurwa poziom I Q jest niższy od poziomu I Q kurwa rzodkiewki do chuja.
Rzodkiewki to ty codziennie masz ryj już szmato jebana, jak ci kurwa sram na ryj, lamusie pierdolony.
Nie, cię kurwa jebała dzika kuna w agresie. Powtarzasz się chujozo.
A ty nie? Chujozo, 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 chujozo! Dobra. Ostatnio bum bum po był u mnie na, na wiadrze i ostatnio chciał do, on do mnie, dobra chuj, wkręciło mi się postać ci i ssał kurwa dwie godziny jebany ty. W wiadrze jednym kurwa, a jeszcze, a jeszcze mu, a jeszcze mu skręciłem to kurwa.
Jak kurwa, bez kitu ty masz jakieś kompleksy? Kurwa, urka burka masz kompleksy jakieś do chuja.
Ssał je. On do mnie, zawołaj, zawołaj kurwa sąsiada, to jeszcze mu też po, ojebie pęto je, skurwiel jebany.
Chuj, że ty zawołałeś sąsiada i kurwa dwie gały naraz opierdalałeś.
Albo typ mu, nie? Kurwa dał takiego buraka i on do, do, ten typ do niego podchodzi, jak to połkniesz, dam ci pięćdziesiąt złotych, on chuj połknął, nie?
Dobra, ja ze dwóch.
Tylko że, tylko że, tylko że dupskiem to połknął jebny lamu. I dostał pięć zero, ale chuj, co? A potem kurwa zagonił do sobie i miał stówę i chuj, poszedł się spucować.
Ej, wiesz co, najdłużej to ja sikałem minutę czterdzieści jeden, nie?
Teraz robi, teraz...
I ci powiem, że w szkole tyle będzie dociszczał do mordy.
Dobra, a ty będziesz ma pięć godzin całych pęto miał w buzi. Pęta, kurwa, bo w szkole tyle chujów do wyżywienia, to będziesz miał cały ryj we w, w spermie.
Ej, czekajcie, ty, Burka, pochwal się z, z jaką typiarką jesteś.
Ty, ale jeszcze... Ty, jeszcze temu, je, jeszcze temu typowi od W F-u zrobisz, kurwa. On ma takiego większego, od razu ci w dupę powsadza. <laughs>
Ty kurwa temu Szczepanowi będziesz lachę walił.
Idź kurwa jeszcze do rektorki, to ci może dildo albo wibrator pożyczy. Bo kurwa jeden pewnie nie starcza.
Tobie na pewno nie.
Kutas dla ciebie zna jak śmietana. <laughs>
Zwal mi konia, kurwa, śmietana twoja.
Ale zwała. Bum bum po! I wypierdalaj z talerza talerza, bo cię frytki napierdolą.
No dobra, ale ty, widzę, że gogle, gogle ci pomagają.
Dobra, wyjdź stąd, przyjacielu mojej zdechłej pszczoły.
Ty kurwa, odezwał się przyjaciel, kurwa.
Ale ludu tu zeszło.
Dobra, chuj, zawijam, zawijam na radio.
Ja pierdolę.
Ja weź wypierdalaj, kurwa, frajerze.
Posłuchać ciebie, cwelu, jak chcesz, bo, bo cię nagrał.
Nie idź.
Ja morda, kurwa, fajfu cała.
Zwała, Debeka. Z Kubusiem Puchatkiem, chuj ty.
Morda, pedale!
Powiedz w końcu coś normalnego, nie ciągle wydzierasz w pizd.
Ja odezwał się, kurwa, ten co grał typiarką.
Chuj to... Nie, kurwa, gram normalnym typem.
Ty kurwa, a, a czym grałeś na początku?
Typiarką i chuj.
Kobietą.
No właśnie.
A mogę, kurwa, mogę grać kim chcę.
Właśnie, sorry, sorry, czekajcie, czekajcie, ej, sorry.
Ile osób grało typiarą chuj ci lamusie pierdolony w dupę.
Zapomniałem urka burka, siema Natalia.
Cwelu jeb jebany.
Dobra, idę Natalia od ciebie, na razie.
Jo, pozdrówka naraz tem, idź rozdaj karty na psy, cwelu. Kurwo jebana, za jeszcze piętnastu osób na osiedlu.